Drop it. Yeah.
Nie wiem, co mam powiedzieć. Naprawdę wam bardzo dziękuję za te sto cztery subskrypcje. Nie wiem, jak one powstały, nie wiem, co się stało, nie wiem dlaczego, ale cieszę się z tego bardzo ogromnie. I nie wiem po prostu, jak mam wam dziękować. Nie sądziłam, że kiedykolwiek będę mieć aż tyle subskrypcji. Byłam w Wieliczce, w Krynicy w Krakowie, nie wiedziałam, nie wrzucałam filmików, a przez ten czas sto cztery subskrypcje dostałam. N- nie wiem, jak to się stało, ale dziękuję wam bardzo serdecznie. Nigdy wam tego nie zapomnę. Na razie nie wiem zbytnio, co mam zrobić na specjał. Możecie pisać. Pisać. Co chcielibyście. Mogę na przykład, nie wiem, no już, już nie wiem, co ja sama mam robić, ale możecie mi napisać w komentarzu. Na razie zrobię wam tylko taki malutki specjalik. <sighs> Nie wiem już, co mam mówić. Brak mi słów. Po prostu wam bardzo dziękuję. Wszystkim, nawet hejterom, bo oni też mi wbijali wyświetlenia. I wiem, wiem, ten koli z czaszką, tak, skopiowałam go i tak bardzo się źle z tym czuję. <sighs> Tak. Teraz zaczyna się szkoła i będzie mniej czasu na filmiki, ale i tak będę starała się jakoś wrzucać przynajmniej regularnie. Regularnie. Tfu, tfu! Nie potrafię się wysłowić. Jeszcze raz wam dziękuję wszystkim i... <clears throat> Po prostu wam dziękuję bardzo. Bardzo. Pozdrawiam was wszystkich i oby tak dalej. Pa!